Hejka wszystkim, tutaj. W dzisiejszym odcinku będzie trochę taki challenge.
Your hands up all you want. Mrs. Old Needs never lets anyone relieve themselves. I told you.
Dobra, babka już tutaj nam troszeczkę podpowiedziała.
I keep telling you.
Nie możemy się ciągle pytać, czy możemy iść do toalety.
Nobody, and I mean nobody, gets out of here without a little shart. Just don't go full. Oh, I can feel your stomach rumbling.
Nie, w moim brzuchu wykonuje się rewolucja.
You aren't gonna make it.
A ta baba nie chce mnie puścić do klopa.
You're gonna explode. Listen.
Co jest?
You need to leave.
No ale proszę pani, ja naprawdę muszę.
Don't worry. You won't have to do this alone.
Czy pani mnie wypuści? Hello?
Stop!
<laughs> Co jest? Milusia Driftusia do kibelusia.
That was ever keep her away from us.
I zatrzasnęłam ją. O nie, mam nadzieję, że nie poszło z kleksem.
We should probably talk about the conditions here. But now hurry before you pop like a balloon.
Okej, dobra. Widać już kibelek, więc lecimy.
Like a little poop-filled balloon.
<laughs> Tak, to będzie challenge nie zrobić kupy. Dobra, jeżeli popełnisz błąd... Puszczasz bąka, o właśnie. Jeżeli 15 razy puszczę bąka, to następny, czyli 16 będzie już z farszem. A tego byśmy nie chcieli, więc nie skupkaj się <laughs> challenge. Boże, co ja robię swoim życiem.
Don't worry, buddy. I'm just so glad you kept me after all those years.
Okej, dotrzemy do kibla dzięki naszej przyjaźni.
Even if you do look stupid having a kitty back, it just means so much to me that you don't mind looking like a little loser.
Dobra, i tutaj jest najważniejsze, żeby nie zrobić kupy. Dobra, nie gadaj tyle, bo ja się muszę skupić, żeby dobrze trzymać. Papier toaletowy chyba muszę zbierać, bo co jak się okaże, że w tym kiblu nie ma papieru toaletowego. Co tam jest tutaj? A co ty byś chciał, nerdzie? On nie, on nas nie wpuści do kibla. Nie wpuści nas, bo on chce, żebyśmy zrobili bąka z farszem. I biedna Milusia Klaudusia, patrzcie na jej twarzy, to jest skupienie pełne, nie wiem, trzymania. <laughs> Mamy inną drogę do innego kibla, ale to... A czekajcie, o patrzcie, papier toaletowy. Zbieramy. Otworzyłam szafkę, w której jest pełno kupy? To jest ohydne, czemu jakieś krasnale to żrą? Co tu się dzieje? Dobra, skipiemy to. Ja nie chcę oglądać krasnali, które żrą kupę. Dobra, musimy lecieć dalej. Patrzcie, tu jesteśmy na początku naszej drogi, a tutaj jest papier toaletowy.
Oh, what the heck? What?
Dobra, i tutaj przepychaczki kibelkowe. Dobrze, możemy pięknie ominąć. Nie no, takiego obby to ja jeszcze nie przechodziłam, nie? Żeby nie zrobić kupy. Dobra, i co teraz? Tutaj jest jakiś...
Move out of the way.
Czy chcesz dodać przedmiot?
Oh, sorry. That's a secret.
Don't poop yourself at school. Nie. Czy ja mogę tutaj wyjść? <gasps>
Don't worry. I won't tell anyone that you farted.
O nie, tutaj jest mój bąk teraz!
Nobody will know that this person did not just fart.
Nikt nie będzie wiedział, że teraz ja się właśnie spierdziałam?
This one.
Nie chcę tak. Ja myślałam, że ja mogę tamtędy przejść, bo tam wyglądało, jakby był jakiś dziwny poziom.
Who waits in line for cafeteria food? I'd rather eat a troll's meal.
Jezu, ile ty możesz gadać, chłopie? Dobra, tutaj muszę po szafce. Tutaj chyba tak, o, dziwnie skacze, tak jakby w slow-mo. Dobra, nieważne, musimy gnać przed siebie, zbierać papiery toaletowe.
Czekajcie, ale tu jest jakiś... Czy tu jest hidden jakiś level? Czy ja mogę tu przejść? Dobra, przejdźmy.
Well, don't you look dumb? I told you.
O nie!
I took no reason, but an emergency is brewing inside of you.
Ej, ale czekajcie, odblokowało mi się 20 pupnięć znowu, w sensie bąków. Tutaj są gnomy, które jedzą kupę, ja nie chcę wiedzieć. A może w każdym kiblu żyje gnom, który zjada naszą kupę? To wygląda, jakby ktoś do mnie dzwonił i się cały czas triggeruje. Dobra, omijamy kupy, bo pewnie one też coś robią. I po papierze toaletowym hide. Tu mam się ukryć. O nie, bo tu wielki papier toaletowy mnie chce zmiażdżyć. Dobra, czyli tutaj też się chowam. Leci papier toaletowy. To obby jest super! Ej, możecie mi napisać w komentarzu, czy jest więcej takich dziwnych obby. Na zasadzie właśnie, że żeby nie zrobić kupy challenge. Bo bym nagrała kolejne z chęcią. Lubię tego typu obby. Możecie mi też napisać w komentarzu, czy wy też lubicie. Jeżeli lubicie, to oczywiście <gasps> zostawić mi...
Wow, watch your step.
O Jezu! Zostawić mi lajka!
I can't imagine falling when you're so full of loads of fresh.
Nie spodziewałam się, że tutaj spadnę, ale to chyba było zamierzone. Dobra. Ja się cofnę, tam jest papier toaletowy. Czy te papiery toaletowe, coś mi dają? Patrzcie, tutaj też można otworzyć szafkę. Czy w tej szafce też będą? Okej, to jest dyskoteka gnomów jedzących kupę. I one też puszczają bąki. Jezu, co ja robię ze swoim życiem? Milusia Klaudusia. Dobra, na razie jestem w 1/5 drogi. Trochę długie będzie to obby, wydaje mi się. Dobra, lecimy szybko dalej. Jesteśmy na meczu. <gasps> Było blisko, a wlazłabym w kupalca. Czy ktoś już biegł tą drogą? Jezu, to jest ta wielka kupa, którą żarły.
Don't worry.
Ktoś chyba już jadł, ktoś chyba biegł już tą kupą.
I'm sure they can breathe under the sand. Definitely not murdering them by letting them sink.
Bo tu jest... Czemu ja cały czas mówię kupą? Chyba ktoś już biegł tą drogą, bo cały czas są tu jakieś kupy. Dobrze, papier toaletowy. Co tu się dzieje? Parada. Dobra, ale nie ma nic dziwnego. Tędy nie mogę. Tutaj. Dobra, ej, mi rosną. Ojoj, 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 co? Ja ich tu muszę omijać, ja nie wiedziałam! Dobra, okej. Ja myślałam, że oni są tu tylko do ozdoby. Czekajcie, bo oni tu chyba dobiegną do końca, a ja chyba wydaje mi się, że muszę iść tam. Dobra, zawracają, tu biegniemy.
This is their lives.
Tutaj jest papier.
They'll talk about this every reunion.
No i co? No i co? A! Jak ja mam tutaj? A chyba tu muszę poczekać. I on teraz tu przebiegnie i teraz ja mogę biec. Matko Boska, się zdenerwowałam. Dobra, ale tym oto sposobem omijamy kolesia i trafiamy do wielkiej kupy.
Why doesn't someone clean this up? This can't be up to code.
Wielkich kup. Ale tutaj też wygląda, jakby był ukryty poziom.
Just turn around. This leads nowhere.
Jej, jej. Dobra, biegniemy dalej, omijamy szlam skału. <laughs> Dobra, ohydna jest ta mapa, stwierdzam. Jeszcze przez tą grafikę jest jeszcze gorsza, dobra.
Throw it up. Oh, I'm literally
Okej, właśnie nawet nasz plecak powiedział, że puścił pawia.
close.
Okej, czekajcie, to wygląda, jakby był dalej ukryty jakiś hidden... Nie.
Nie. Wydawało mi się, że może gdzieś znajdę kolejny papier toaletowy. Ile ja mam tych papierów toaletowych? Mogę go zdjąć jakoś? Niestety, ale nie. Daily? Okej. Jeszcze dwa bąki zgarnęłam po drodze, spoko. I tu jest to i to, ale ja już widzę, że jest samochód nad nim i mi się nie uda do niego wejść.
A porty potty. It's not ideal, but it's better than your pants. Keep your head up, kid. You did great.
Jestem pewna, że będę chciała wejść, ale ktoś spuści auto dosłownie tak, jak się spodziewałam.
Walked into that porty potty like you're accepting a major award. What a coincidence. This feels like a simulation.
No nie, i muszę iść dalej szukać.
Let's go to the gym.
Dobra, na gymie będzie.
I know they have a bathroom there. That's horrible. Oh, no.
Jestem tego pewna. O nie, tu jest jakiś duży koleś i czy on będzie puszczał w nas kupy?
And oh, gosh. Never saw that coming.
O nie! Skupczyłam się, w sensie na szczęście nie do końca, nie z farszem, tylko puściłam bąka, ale to jest znak, że skusiło mnie. Nie, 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 nie chcę zrobić kupy w majtki, no. Możecie mi napisać w komentarzu, czy zdarzyło wam się kiedyś w szkole zrobić kupę w majtasy? Jestem ciekawa tych komentarzy i jestem ciekawa, kto odpisze, że mu się to zdarzyło, nie?
He rocks those blue shorts. Gotta give him that.
Bo na pewno, no nie wierzę, że nigdy nikomu się nie zdarzyło. Na pewno komuś się zdarzyło. A staram sobie przypomnieć, mi chyba? Nie, chyba nie zrobiłam z farszem nigdy, nie. Okej, no na pewno kiedyś tam zrobiłam z farszem, <laughs> z zawartością w majtki, ale w szkole chyba akurat nie. Wy możecie mi napisać swoje doświadczenia, bo jestem tego bardzo ciekawa.
Hey, I can see the bathroom from here. We're almost...
Czekajcie, czy ja mam iść tam, czy tu? Wydaje mi się, że tu, tylko tutaj jestem... Okej, tutaj muszę chyba... O! W taki sposób, no, bliżej ściany się trzymać, żeby mnie to nie zdmuchnęło. Dobra, i tam jest flaga, więc będzie checkpoint. Jeszcze raz mnie pewnie wiatrak przyjedzie, tak. Dobra. I tym oto sposobem jesteśmy w połowie drogi. O, co się stało? O nie, idzie coś, idzie coś i czy będzie... No nie, wielki stary dziad zajmie nam kibel przed nosem.
They should just shut down the school and rebuild.
No nie, ale jest jeszcze damska.
They won't be getting him out of that.
No nie, on tak zawalił, że aż dwie tutaj skaził, nie wierzę, no.
Get him out of that.
Co za ziomek. Wyobraźcie sobie, gdyby nasza droga do kibla faktycznie taka była. Ej, ale czasami się zdarza. Okej, a ja zobaczę tu. O nie!
I feel so bad for that toilet.
Tu jest ten ziomek!
That's a really crappy job.
Fu! No nie, nie chciałam tego widzieć. Obrzydlistwo. Ej, ale czasami zdarza się, że jesteśmy na mieście. <laughs> Ja tak mam zazwyczaj w sklepie, nie wiem czemu. Jak ma mnie złapać ostra kupa, to zawsze mnie łapie w sklepie i później robię zakupy tak strasznie na szybko, żeby jak najszybciej wrócić do domu, żeby czasami nie zrobić właśnie W sklepie kupy.
Nice. I love being covered in mystery poop. Oh, what the...
Dobra. Czemu tutaj jest ta babka? Nie wiem. Dobra. Tutaj jest obrzydliwie. Zdrętwiały mi stópki. Miałam je dziwnie podkulone i teraz mi zdrętwiały i mi jest niewygodnie. Dobra, ale skupmy się na czymś innym, bo mnie tutaj bardziej boli brzuszek. Open up! I must go to the bedroom!
Not surprising, but this is honest.
Dobra, tu jest jakaś zwariowana szkoła z dziwnymi szlamami.
Not surprising, but this is honestly the best the lunchroom has ever smelled.
Muszę chyba to omijać, wydaje mi się. Oj, dobra. Hipcio nam tutaj mówi, że bardzo nieładnie pachnie. Jestem w stanie w to uwierzyć. O Jezu, tak swędziało. Dobra, tutaj. Co to w ogóle jest? Czy to są jakieś zarazki?
These rats are well trained.
Kupę sobie strzelę z rana. Dobra, wzięłam papierek. Czy ten papier coś daje? Ej, ja chyba doszłam. Tak, tutaj miałam dojść.
I told them not to eat the food. I warned them. Nobody listens to me.
Czy ja mam przejść tu gdzieś dalej?
Now look at them.
Co to jest w ogóle? <gasps> O nie!
Yeah, there's never hurt anybody. In fact, it's good for plants and stuff.
Zrobiłam znowu bąka!
Don't feel bad about it.
Dobrze, że nie zrobiłam z farszem, ale no nie chciałam robić bączasa. Dobra, nie! Dlaczego mój plecak mówi, że tak strasznie puściłam bąka, że aż umiera?
I'm passing out. I see a lot of world. It's okay. Don't feel bad that this is your fault. My death is on your hands.
Ja nie chcę takich rzeczy wiedzieć. Moje bączki pachną lawendą.
Wait.
Ja sobie wypraszam.
I didn't die.
Dobra, tutaj jakieś, nie wiem, noże?
Sorry about that. I thought I was dying.
What the what? Wy macie takie rzeczy w szkole? <laughs> To ja się nie dziwię, że dzieci nie lubią chodzić do szkoły, jak takie rzeczy na nie czekają.
I can't believe there's a line of students out the door waiting to eat this stuff.
Ojoj. No nie, no znowu się skupczyłam.
People are idiots.
Kurczę, niedobrze. Po co ja jadłam tą fasolkę dzisiaj na obiad? To mi nie pomaga!
Hey, you can't just keep floating those out there.
Ej no, to się robi cięższe.
A couple of more of those and everyone remembers the kid that pooped themselves in.
No co jest? Dobra. Dawaj mi tą flagę. Co jest? No nie wierzę, no jakimś szlamem ośmiornica z kibla mi puściła tu.
Oh, boy. It's over. You know, I think if you pooped right here, nobody would notice.
I co? I teraz muszę iść do kolejnego kibla.
The lunch lady would pick it up and just serve it.
Tak swoją drogą, ile kibli jest w tej szkole? Ile jest zajętych, zepsutych i w ogóle.
I just need to vent to somebody. We've been
Dobra, open locker. Co będzie w tej szafce? Nie wierzę, giga kupa, którą będą żarły te gnomy. Ja nie chcę tego <laughs> oglądać. Ten kolej zrobił kupę, którą te gnomy jedzą. Dobra, omijamy złoty sedes. Jesteśmy już załamani, ja mam naprawdę już dosyć. Panie profesorze, ja muszę kupę. Czy to jest profesor? To jest psycholog, on sobie pomaga radzić z moimi emocjami związanymi z tym, że nie mogę nigdzie zrobić kupy.
All right, this is...
Dobra, okej. On powiedział, że to jest na pewno koniec już tej gry. Musimy dobiec do końca i tu gdzieś będzie kibel. To nie wygląda na koniec gry, wiecie? Czy mogę po szlamie przebiec? Dobra, po szlamie mogę. To ułatwia nieco sprawę.
Omijamy kupy. Ja też chcę tak swoją kupą rzucić.
This is
Okej, muszę przejść. Muszę tutaj przejść te deskorolki. Tam jest złoty kibel! Biegniemy do niego. Hopsa, hopsa, hopsa. Jeszcze raz. Hopsa, hopsa, hopsa. Dobra. Pomiędzy kupami. <gasps> Nie doskoczyłam.
You should see a doctor. Farts are just hot air running over logs of turds.
Dobra. A mój plecak narzeka, że powinnam iść do lekarza, bo moje bąki tak śmierdzą.
That didn't taste right.
Co ja zrobiłam?
You should see a doctor. As we all know, farts are just hot air running over logs of turds.
Nie wierzę! Po co? Dotknęłam kupy i się striggerowałam i przez to spadłam. No nieźle. Swędzi mnie coś wszystko dziś. Nie, nie swędzi! Mi się chce kupę!
Ah, so sneaky.
Będzie gorzej, jak zginę i nie przyjdę na samym końcu, jak już widzę ten kibel.
I'm passing out. I think it's death. I see a light.
Ale co mi jest?
I think I'm ready to leave this world.
No to jest zwykłe, łatwe obby.
It's okay.
Ła! Się wystraszyłam. No nie! Straszna nauczycielka, którą wydriftowałam!
What do you care if you go to the bathroom?
Okej. Będziemy przepychaczką w mordę. <laughs> Come to the office. Czemu ona we mnie rzuca? Co to jest w ogóle? Czy ona we mnie rzuca sprawdzianami? Masz.
What a weird...
I ostatni w twarz. O nie, wielka kupa ją zmiażdżyła, ale nieważne jest to, ważne jest to, że mogę w końcu do mojego złotego kibelka.
Hey, you did it!
Czy ten złoty kibel będzie tego warty? Gdzie jest kibel? Nie gadajcie, tu jest nawet sofa. Dobra, złoty kibel! Używamy kibla. Uuu. Na miękko widzę poszło. No to nieźle. Milusia, Klaudusia, Spocusia. O nie! Wciągnęła mnie do gnomów, które jadły kupsko? Ale ta gra jest głupia. Dobra, dostałam boks z kupą. Nie chciałam uczestniczyć w tej grze tak naprawdę. Ale jeżeli wam się podobał taki odcinek, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę. Wtedy to jest dla mnie znak, żeby nagrywać więcej Nie zrób kupy challenge. <laughs> Oczywiście też subskrybujcie ten kanał, wtedy jesteście na bieżąco i wyskakują wam powiadomienia, że Milusia Klaudusia nagrała taki film. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!